Siema wszystkim w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście kto? LukasFishing. Zapraszam do oglądania. Jest 28 sierpień. Godzina 18 dochodzi. Siedzę od godziny 15. Znajduję się na kanale żeglugowym nieopodal centrum miasta Wrocławia. Troszeczkę donęcę. Jak wspomniałem wcześniej, główny składnik to kukurydza, którą wczoraj gotowałem, przedwczoraj. Tak naprawdę 3 dni się moczyła. Zalałem go atraktorem ananasowym. 3 dni moczenia, 3 godziny gotowania i powiem Wam, jest rewelacja. Czy będą brania, to się okaże. Jak na razie nic się nie dzieje. Poza leszczem i okoniem. W dzisiejszym repertuarze Sensas 3000 carp, do tego bogata mieszanka robaka, kaster biały, pinka mrożony, a główne nęcenie było dzisiaj z procy kukurydzą. Oczywiście pinka, biały, dendrobena. 2 lata temu na Prężycach stosowałem tą technikę swoją wymyśloną. Oczywiście kulka, dziurka i wsypujemy robaka. I zamykamy. I robimy niespodziankę. Nim one się uwolnią w tej wodzie, to chwilę minie po prostu. Ale garść jest zasypana robakiem i leci.
Daj. Patyki już rozłożone, zestawy, że tak powiem, wyprowadzone na odległość 25 metrów. Oczywiście na przemian dendrobena, pinka, kukurydza. Brań jest dużo. Aczkolwiek są to drobne brania i widzę, że to drobnica skubie, bo nie może sobie w ogóle poradzić. A dlaczego? Dlatego, że mam większe haczyki założone, bo chciałbym ją właśnie wyeliminować i skupić się na czymś większym, o ile się uda. Jak na razie złowiłem jednego leszcza, około 15 cm. I tak jak Wam mówiłem, coś tam cały czas skubie i mamy okonia zachłannego, żarłacza. Połknął haczyk numer 8, co nie jest to dla niego problemem. Czas wakacyjny dobiega końca, coraz mniej wędkarzy, aczkolwiek w tym roku widziałem bardzo dużo się działo na naszych rzekach. Ludzie też dużo wędkowali. Ja wybrałem raczej formę odpoczynku i typowe wczasy. Nie nagrywałem tak dużo, aczkolwiek nie znaczy się, że nie mam materiałów w zanadrzu, bo mam. Ale tak jak wspomniałem w którymś odcinku, strasznie mi się spodobała ta Oławka i się do niej bardzo przyssałem. Do tego stopnia, że przez kilka dni pod rząd jeździłem po prostu na Oławkę, bo jak jechałem na Odrę, siadałem godzina, dwie, trzy, cztery, nie ma ryby, albo drobnice, jakieś byczki. A jednak wjeżdżałem na tą Oławkę, godzina, półtorej, zanęcone, no i te ryby się pokazywały. Co prawda był to leszcz do tych 40, może 50 centymetrów. Nie mierzyłem, bo odhaczam i wypuszczam. Ale jest przede wszystkim zabawa. Jestem tak zwany fan, tak? Coś się dzieje, obserwacja, dużo brań, dużo ryby, co daje satysfakcję przede wszystkim z wędkowania, czy w dzień, czy w nocy. Ostatnie 2-3 tygodnie upałów dały o sobie poznać, bo ryba w ogóle nie brała. O.
Co to? Jakiś... No i właśnie o tym mówiłem, nie? Takie leszcze do 15 cm dziś. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, ziomek. A nawet podbieraka nie będę, bo on taki malutki, leciutki, że... Ale efekt jest taki, że na kastera, tylko założyłem kastera, od razu nastąpiło branie. Więc przeskakujemy na kastera. No i się skończyło okienko 3-godzinne bez opadów. Znienacka mi tu zaczęło kapać za drzewa w ogóle, ale jestem przyszykowany na tą okazję swoim parasolem. Mam nadzieję, że tylko przelotnie nie będę go musiał zaraz rozkładać. Coś tam znowu szarpło i na to na kastera. No tutaj trochę habazi są. O, gdzie ty tam uciekasz, kolego? Patrzcie, jak to chodzi. Patrzcie, jak to chodzi. Co to jest? Jakiś kasztan mały. Sum. No, czego się można było spodziewać. Jaki dziki byczek. Stary, żeś mnie nastraszył. Ja tu wędka, kij, puszka z tuńczykiem, chleb mi spadł, druga wędka w... Masakra to jest jakaś. Druga wędka w tym. <laughs> Dobra, to to odczepiamy. Chodź tu w sumie. No, taki grubaśny. Na talerz już by się nadał, takich z 20. Kolacja jak znalazł. No i tak cały czas jest. Cały czas. Podejrzewam, że jakbym miał bardzo mały haczyk, jakąś 14, 16, to bym tutaj odłowił całego tira drobnicy dzisiaj. Pan spinningista nawet sobie nie zszedł do samego brzegu, tylko z góry że wrzucił. <laughs> Złowił coś? No patrzcie, rybę ma.
Pierwszy rzut i od razu co tam? Zaraz spróbujemy to rozszyfrować. Szczupaczek. Taki czterdziestak. <laughs> To się nazywa rzut. <laughs> Coś tam jest, szarpo znowuż. No i tak jak widzicie. Drobnica dzisiaj szaleje. Chodź do mnie, chodź. Nawet podbieraka nie wyciągam, bo tak fajnie siedzę, że sobie mogę je od razu ściągać. O. No i już dziękuję, popłynąłem. No i tyle go było widać. Dochodzi godzina 20, mija 5 godzin mojego wędkowania. Rewelacji i sukcesu dzisiaj nie osiągnąłem. Aczkolwiek warto jeździć na Odrę, warto pilnować, bo Odra to jest jedna z najbardziej dzikich rzek w Polsce i nigdy nie wiemy, co tutaj tak naprawdę trafimy. Dzisiaj trafimy leszcza, a jutro trafimy suma 1,5 metra, bo dokładnie w tym miejscu, w którym się tutaj znajduję, kolega nas, ale na spinningu, tak, oni tutaj walczą, to wyciągają te sumy po 1,5 metra, te szczupaki, trafia im się jakiś sandacz i cały czas mi mówią, jedź sobie tutaj, jedź sobie tutaj, bo tutaj jest dużo ryby. Na federze wcale nie musi tak być, tak? No ale cóż, jest milion powodów do narzekania, niskie ciśnienie, zła pogoda, po południu i jeszcze milion innych aspektów, które się nakładają. Dzięki serdeczne za oglądanie. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku na kanale LukasFishing. Mam w zanadrzu jeden film z Oławki, ale nie chcę po prostu wam wszystkiego walić, żeby było non-stop Oławka, Oławka, Oławka. Postanowiłem przyssać się teraz do tej Odry, ewentualnie do tych kanałów. Może ewentualnie jakieś zaporówki się trafią. No zobaczymy, jak to wszystko z tym czasem będzie, bo wolny czas w tym roku wykorzystałem na wakacje, z czego jestem bardzo zadowolony. Nabrałem sił witalnych i jestem gotów do tego, aby marznąć w ciężkich warunkach nad wodą specjalnie dla Was, drodzy widzowie, byście mogli oglądać, się pośmiać. I to wszystko, co mam dzisiaj Wam do powiedzenia. Trzymajcie się, do zobaczenia już wkrótce. Pozdrawiam, życzę dużo zdrowia przede wszystkim. Trzymajcie się, cześć.